Witajcie, dzisiaj tnę jagodę kamczacką. Moje są bardzo młode, więc dużo roboty nie będzie. Dwie pierwsze krzaczki są już drugi rok. Pierwszy jest Bolier Blizzard, ma bardzo ładne, sztywne pędy. Druga jest Honeybee. Trzeci jest Honey. Po przeżyciach, jak widzicie, ma małe przyrosty, ale to być może jest też, jak powiem, uroda krzewu. Kolejne dwa to jest Zojka i Wojtek, ale nie wiem, które to które. Były przesadzane i po przeżyciach te krzaki są czteroletnie, ale w drugim roku po posadzeniu, jak rosły przy drzewkach owocowych, zostały skoszone pod kaszarką, bo jednak były bardzo młode i wyglądały jak zielsko. Przy cięciu drzewek i krzewów owocowych mamy kilka podstawowych cięć. Pierwsze z nich to jeżeli dany pęd uzyska zadowalającą wysokość, obcinamy w nim czubeczek. Tak jak tutaj jest, uzyskał, jestem zadowolona z wielkości, obcinam czubeczek, krzew nie goni do góry, ładnie tutaj się rozkrzewia i ładnie zawiązuje pąki. Drugie cięcie. Usuwamy wszystko, co leży na ziemi, usuwamy takie maleństwa, co nie dadzą nam ani owocu, ani ładnych przyrostów. Więc wycinamy bardzo nisko i cięcie higieniczne robimy co roku. Sprawdzamy po prostu, lustrujemy, oglądamy nasz krzew i po prostu obcinamy, co leży. Dobry przykład cięcia z myślą o przyszłości. Gałązkę obcinamy i tutaj wypuszczą pędy. Najprawdopodobniej jak wypuści tutaj i tutaj, ten będzie nisko, ten zostanie usunięty, a temu dam miejsce, żeby rósł ładnie do góry, żeby ładnie zbudował krzaku. Więc tu jest pęknięty, usuwam. Ten tak samo jest w środku, ten tak samo. Z tego nic, nic nie będzie, więc go utnę troszeczkę wyżej, żeby może puścił jakieś boczne pędy. Ten jest pęknięty i tak zostawię, tutaj też pęknięty, tak zostawię ten krzaczek i tutaj jeszcze jest nieładny. I tak wygląda pierwszy krzak. Przy tym krzaczku usunę więcej tej drobnicy.
Z tej drobnicy ani liści, ani owoców. Tak samo ten utnę tutaj i wtedy tutaj z tego pąku wyrośnie prawdopodobnie do góry. Usuwam wszystkie te malutkie. Tutaj przymarznięte zostało, nie zdrewniał do jesieni, ale go usunę. Nie, nie przy samym dole, ale troszeczkę wyżej, żeby tutaj mi odbił w ładnej pozycji. I wszystko tutaj, co jest ta drobnica. Niektórzy to nazywają miotła. Kiedyś robiło z kaliny taką miotełkę z takich cieniutkich gałązek i nasze babcie, tak powiem, zamietały sień, gdzie dużo mam takich pędów, które zostały uszkodzone mrozowo. Roślina nie zdrewniała. W tym roku zaoferuję jej w jesieni nawożenie fosforowo-potasowe, by zdążyła właśnie, przepraszam, będzie późnym latem, by zdążyła zdrewnieć. Tak samo tutaj ucinam wszystko tą drobnicę. To zagęści krzak i nie da nam nic. I jeszcze do tych cięć wyróżnić cięcie, tak powiem, które ma na celu zbalansowanie ilości pąków kwiatowych nad pąkami liściowymi. I to akurat bardzo się tyczy borówki amerykańskiej. Usunięte najsłabsze, usunięte chore i jeszcze usunę czubeczki tych najdłuższych. Też po prostu nie chcę, żeby rosła wyższa, a chcę, żeby się wzmocniła. Żeby po prostu te pędy były sztywniejsze, żeby nie przyginało do dołu. W tej borówce naprawdę nie mam pojęcia, co jest grane. Siądę na internet i przeczytam, ale usunę te ze środka. Te, które kładą się, które krzyżują się, które są uszkodzone. I najprawdopodobniej w tym roku obetnę ten stary pęd, by po prostu puściła nowe pędy i zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że ją wyprowadzę, ale widzicie, jest nawet mchem pokryta, więc miała bardzo słabe przyrosty. Bardzo słabo rosła. I kolejna borówka. Widzicie, akurat fajny przykład, mam różne typy. Obcinam to z dołu, malusieńkie, malusieńkie. Ten akurat obetnę, bo jest w środku. Kolejne pędy maleńkie obcinam.
Akurat przy tych moich borówkach właśnie nie ma dużo roboty. Ten pęd odgięłam. Ma mało pędów, ale jest bardzo ładny i za, za blisko rósł, a nie chciałam usuwać, więc go trochę odgięłam. Kolejne te tutaj, ten tutaj tak samo, ani owocu, ani liści nie będzie. I tak chyba zostawię. Tnąc krzaki i drzewka, pamiętamy też, że dostosowujemy te zasady do tego, co chcemy zrobić z danym krzakiem. Gdyż w jednym roku te cięcie będzie, tak powiem, książkowe, że wszystkie te zasady, które Wam powiedziałam, będziecie mogli zastosować we własnym krzaczku, a przyjdzie kolejny rok, staniecie, rozłożycie ręce i powiecie, co dalej. Więc pokazałam właśnie, jak, jakie są ruchy, jakie możecie wykonać w Waszym krzaczku i to adoptujecie do, wasy, do Waszych potrzeb. Każdy rok jest inny, każda roślina jest inna, więc ta akurat, widzicie, jest smukła, nadawałaby się na uprawę komercyjną. Obcięty by został tylko ten krzaczek i tutaj i ten gałęź, i tutaj by rosła, ładnie się ro, ro, rozkrzewiała i maszyna mogłaby podjechać, rozło-, rozłożyć e, tą płachtę i trzęść, bo, bo, bo e, kamczacka ma to do siebie, że jeżeli dojrzeje już, spada. Jeżeli jest, jeżeli po potrzęsieniu nie spada, czyli znaczy, że jeszcze jest niedojrzała. I takie różne mamy typy, tniemy do naszych właśnie oczekiwań. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłam. Zbieram gałązki. Do następnego. Trzymajcie się, pa. Widzimy się przy borówce i porzeczce.